Serwis informacyjny Viribus Unitis. Oriana Pławińska.
Patrycja Radoszewska.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
trzeciego kwietnia w auli liceum odbył się trzynasty powiatowy konkurs Znasz swój kraj. Zobaczmy krótką relację.
Chciałem powitać bardzo serdecznie gości zaproszonych, pana naczelnika Wydziału Oświaty, tak? Wydziału Edukacji. No. Witam serdecznie. No dobra. Witam w imieniu pani dyrektor. Mamy również przedstawiciela nadleśnictwa. Tutaj bardzo dobrze nam się współpracuje już od lat. Witam bardzo serdecznie nauczycieli, bez których tutaj byście nie byli. To jest nasze szanowne jury i będzie, będziemy wspólnie tutaj razem oceniali waszą pracę. No i przede wszystkim was, młodzieży droga, witam. Najlepszych specjalistów z geografii Polski, z naszego powiatu, ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i średnich. Przywitajcie ich brawami, naprawdę, bo oni są stremowani, potrzebują, potrzebują e, wsparcia, wspomagania. E, Ten konkurs jest to konkurs, ale jednocześnie zabawa, dlatego że zależy nam na tym, żebyście spojrzeli na geografię Polski w taki sposób e, bardzo otwarty. To jest coś, e, czym możemy się bawić, cieszyć. Geografia jest e, takim kierunkiem, takim przedmiotem, którego uczymy się na co dzień i bardzo go lubimy, prawda?
Tak, jest.
No właśnie. Ja zresztą będę do was tutaj wychodził, bo wy też jesteście uczestnikami tego konkursu. Dla was również są pewne zadania. Ja od razu bym poprosił tutaj swoje pomocnice. No właśnie, od razu muszę podziękować klasie drugiej E i trzeciej L, która bardzo nam pomaga w przygotowaniu tego konkursu. Rozdajemy karteczki ludziom, bo wy również będziecie uczestniczyli w konkursie. No i moi drodzy, zanim rzeczywiście przejdziemy już, bardzo bym was prosił, żebyście się przedstawili. Sprawdzimy, czy nam się tutaj wszystko zgadza. To są uczniowie, jak mówiłem, szkół podstawowych, gimnazjalnych i średnich z naszego powiatu, pomieszani w różne grupy. Jeśli możecie, to bardzo proszę.
Zuzanna Szczesiak.
Szkoła.
E, Gimnazjum numer dwa. Szkoła.
Mhm. I ja będę podawał
Piotr Korczyński, Kaśki Średnie.
drugi mikrofon.
Aleksandra Sylwestrzak, Bolesławów. Bartosz Baszkowski, Cisew.
Patrycja Wiśniewska, S P pięć Turek. Patrycja Marciniak, Natalia.
Dawid Sokolski, Grzymisze.
Natalia Muszyńska, Liceum.
Andrzej Sebastian Kaczki.
Julia Kowalska, Krzyż.
Paweł Berliński, S P pięć Turek.
Martyna Kowalec, Z S P Słodków.
Julia Jasnowska, Gimnazjum numer dwa Turek.
Sebastian Goździk, Z S P Słodków.
Gabriela Bocian, Technikum Turek.
Ćwiek Mateusz, Gimnazjum w Dobrej.
Jakub Kaźmierczak, Cisew. Marcin Marszał, Władysławów.
Angelika Grzesek, Szkoła w Dobrej.
Bartosz Łysiak, Liceum.
Bartosz Marszałek, Technikum Turek.
Mikrofon do mnie wraca. Bardzo dziękuję, wszystko się zgadza. No to co, moi drodzy, nie traćmy czasu, zacznijmy zabawę z geografią. Zadanie pierwsze jest podobne, jak robiliśmy to w poprzednich latach. W tekście bardzo proszę moich tutaj pomocników, wyświetlmy zadanie pierwsze. W tekście, który ułożyła klasa druga E, ukryte są nazwy miejscowości i wy musicie te miejscowości rozpoznać, tak? Już rozdaję te teksty. Tych miejscowości jest sporo, wy też możecie na nie spojrzeć. Yy, za chwilę dostaniecie mazaki. Te mazaki już tutaj zostaną u was na ławkach. Sandru, Sandr. Kto ma coś, co jest związane z Sandrem? Jakie tutaj zależności? Ho, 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 ale ich się porobiło. No, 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 zobaczmy. Sandr. Huta szkła. Dobrze, bo sandry to piaski i żwiry. Bardzo ładnie. Puszcza Dniepra Doliny. Hu, hu, hu. Ale nam się porobiło. Yy, ale to nam się nie powtarza już. No dobra. No dobrze. No to będziemy mieli jazdę niezłą. Grąd. Grąd to las liściasty i mieszany żyzny, nie pasuje nam. Grę, grądy bardziej na morenach. Grupa czwarta. Mamy z serii takich średnich, dobra. Yy, czy z Turku jest bliżej do Berlina niż do Warszawy? Konsultacja szybka. Czy z Turku, gdybyśmy chcieli jechać do Berlina?
Nie.
Nie, do Warszawy jest bliżej, ale z Poznania już jest bliżej do Berlina, nie? Na przykład. Czyli mamy jeden punkt, jasne, rzucaj. No dobra, no co? Czy w Grudziądzu można wpaść pod tramwaj? Takie pytanie, czy w Grudziądzu można wpaść pod tramwaj?
Tak, rzeczywiście, to jest niewielkie miasto, ale jeżdżą tam tramwaje, prawda? Wiedzieliście, że w Grudziądzu są tramwaje, pomykają po szynach. Mamy dwa punkty. Kto rzuca? Okej. Trzeci wiersz. Czeremcha amerykańska i jenot. Dobrze. Tutaj a propos czeremchy może jakiś komentarz.
Odnośnie czeremchy amerykańskiej jest to gatunek inwazyjny, który zachwaszcza nasze lasy. Walczymy z nim. Był wprowadzony jako gatunek biocenotyczny. Dla wzbogacania lasów okazał się bardzo inwazyjny. Walczymy z nim. Jest to gatunek odroślowy, także odrasta. No jest praktycznie nie do wytępienia.
Także jak zobaczycie czeremchę, która naprawdę jest tak popularna w naszych lasach, no to drewno i owoce dla ptaków i ptaki je roznoszą. Tu jest dobrze, tu jest dobrze, czeremcha, yy, tak, dobrze, dobrze, wiersz D. Trzecie miejsce, ex aequo, grupa pierwsza i piąta. Zapraszamy dwie grupy. Ta sama ilość punktów, grupa pierwsza i piąta. To jest dla... Barto tu będzie chyba, tak? To o. Mhm. Proszę, proszę. Tak, i tu jest druga część trzeciego miejsca. A zaraz staniemy sobie, my sobie jeszcze wspólnie zrobimy na koniec takie zdjęcie gdzieś tam razem z opiekunami przy scenie. I tu druga część.
Ja wykorzystam moment i z tego miejsca bardzo serdecznie podziękuję pani Ewie Sotkiewicz, bez której tutaj byłby malutki chaosik, jak to powiedział pan Wojciechowski. I dziękuję Witkowi. Dziękuję wam bardzo za to, że Znasz swój kraj po raz kolejny w naszym liceum zagościł. Jestem yy, winna podziękowania serdeczne waszym opiekunom, tak, którzy dzisiaj z wami tutaj przyjechali, są i zawsze na naszym konkursie tutaj dzielnie was wspierają. Dziękuję Lasom Państwowym, naszym nadleśnictwu szanownemu. Dziękuję panu naczelnikowi. Chciałam jeszcze nadmienić, że nagrody, które dzisiaj otrzymaliście, zostały ufundowane przez powiat turecki, starostę tureckiego. I nadleśnictwo nasze Turek. Bardzo dziękujemy i liczymy na współpracę w następnym roku. Dziękujemy serdecznie mediom, że dzisiaj były również z nami, bo to takie fajne, licealne wydarzenie i myślę, że do zobaczenia za rok. Resztę dopowie pan Witek.
Ja tylko już podziękuję Wam. Życzę przyjemnego wypoczynku na przerwie. A tu zapraszam może jeszcze do wspólnego zdjęcia wszystkich zawodników, opiekunów i tu Państwa.
Dobra. Jak macie na imię i z której szkoły jesteście?
Ja mam na imię Gabrysia Bocian i jestem z technikum w Turku.
Jestem Sebastian, jestem z Z S P Słodków.
Jestem Mateusz, jestem ze szkol- zespołu szkolno-przedszkolnego w Dobrej.
Jestem Jakub Kaźmierczak, jestem ze szkoły podstawowej w Cisewie.
Czego dotyczyły dokładnie pytania?
No, w szczególności były to geografia Polski i naszego regionu, ale i całej, całej, całej Polski.
Dobrze, a które miejsce zajęliście?
Pierwsze.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
Która to była w tym roku edycja konkursu?
To jest nasz trzynasty konkurs, także...
A czy będą kolejne?
No mam taką nadzieję, jeśli tylko będą chętni, to, to będziemy robili.
A czy jest pan zadowolony z wyników grup?
Jestem zadowolony, bo wynik jest wyrównany. Cieszę się, że <clears throat> nie było jakichś wielkich właśnie różnic i cieszę się z tego, że był taki szeroki udział osób z, ze szkół podstawowych, z gimnazjów i że oni byli w czołówce tych najlepszych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
dwudziestego szóstego kwietnia odbędzie się zakończenie roku szkolnego uczniów klas trzecich. Zobaczmy, jak wspominają spędzone trzy lata w naszej szkole.
Jest ze mną Julka, uczennica trzeciej klasy. Powiedz, jak wspominasz trzy lata w naszym liceum?
Ja wspominam bardzo dobrze. Tutaj właśnie poznałam swoich najlepszych przyjaciół, których serdecznie pozna- y, pozdrawiam. Mam super klasę, z którymi przeżyłam niesamowite przygody. Y, Mogłam też wziąć udział w różnych projektach, takich jak właśnie Sejm Dzieci i Młodzieży, y, Sejmik Województwa Wielkopolskiego, y, a także na przykład miałam możliwość y, napisać jakby fragment biografii o tutaj lokalnych bohaterach w Turku, więc naprawdę ciągle coś się działo przez te trzy lata. Także no, poszerzyłam swoją wiedzę, dzięki czemu mogę właśnie zdawać w maju maturę. I no jak, no ja będę zawsze miło wspominać, będę wracać myślami i nie tylko. Pewnie odwiedzę tutaj, zawsze znaczy nauczycieli będę miło wspominać, więc no mi się podobało.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jest ze mną Nikola i Bernadetta, uczennice trzecich klas. Powiedzcie, jak wspominacie trzy lata w naszym liceum?
No było dosyć ciężko, ale na pewno pozostaną mi same dobre wspomnienia.
Tak, ja też wspominam bardzo dobrze swoją klasę i pozdrawiam ich serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Są ze mną Kinga i Adrian, uczniowie klas trzecich. Powiedzcie, jak wspominacie trzy lata w naszym liceum?
Atmosfera w naszym liceum była bardzo fajna. Będę na pewno to bardzo mile, mile wspominać i będę tęsknić za tym całym czasem.
Oczywiście bywały ciężkie momenty, ale w ostateczności naprawdę bardzo dobrze wspominamy czas spędzony w liceum.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
W imieniu całej społeczności szkolnej zapraszamy na dni otwarte, które odbędą się dwudziestego siódmego maja od godziny dziewiątej. Zobaczmy, jak wygląda szkoła w obiektywie naszych licealistów.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.